Witamy serdecznie na naszym kanale.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Julianna Nowicka.
A ja Magdalena Borak. Obie pracujemy w Zespole do Spraw Uczniów Szkół Podstawowych w Centrum Doradztwa Zawodowego dla Młodzieży w Poznaniu. Cieszymy się, że jesteście Państwo z nami. Dziś będziemy zwracać się głównie do rodziców i opiekunów ósmoklasistów i ósmoklasistek. Oczywiście zapraszamy do korzystania z prezentowanych narzędzi również rodziców młodszych uczniów, a także wychowawców i szkolnych doradców zawodowych.
Państwa rola jest nieoceniona. To dzięki Państwu dzieciom będzie łatwiej podjąć najbardziej korzystne decyzje edukacyjne.
Wiemy ze swojego doświadczenia zawodowego, jak również osobistego, że rozmowy o przyszłości do łatwych nie należą. Czasami inicjuje je sama młodzież. Często jednak to rodzice, przejęci zbliżającą się rekrutacją, bardzo potrzebują rozmów ze swoim dzieckiem. Aktualna i rzetelna wiedza na pewno da Państwu poczucie bezpieczeństwa i gotowości. Ważne jest również, żebyście Państwo czuli się pewnie w samej rozmowie ze swoim dzieckiem. Pomocny na tym etapie może być webinar Jak rozmawiać z dzieckiem o wyborze szkoły i zawodu, który przygotował nasz kolega z centrum, psycholog Maciej Barczak. Zapis tego nagrania znajdziecie Państwo na naszym kanale na YouTube. Dziś podpowiemy Państwu, jak wspierać dziecko w wyborze szkoły ponadpodstawowej.
Serdecznie zapraszamy do zadawania pytań i dzielenia się refleksjami w komentarzach.
Szanowni rodzice, włączcie do rozmów i działania swoje starsze i młodsze dzieci oraz innych członków rodziny. Im więcej punktów widzenia, tym lepiej dla młodego człowieka. Proces poznawania siebie nie będzie wówczas samotną wędrówką. Jeśli są wśród Państwa wychowawcy, doradcy zawodowi, prześlijcie nasz filmik rodzicom.
Jako zespół doradczyń przygotowałyśmy dla Państwa liczne materiały, z których możecie korzystać. Wszystkie dostępne są na stronie internetowej cdzdm.pl, na Facebooku oraz na naszym kanale na YouTubie.
Najważniejsze z nich zebrałyśmy w multimedialnym przewodniku ósmoklasisty. Pokażemy, jak się po nim poruszać oraz jak powiązany jest on z naszą stroną internetową. Jest on aktualizowany na bieżąco w miarę pojawiających się informacji oraz wytycznych dotyczących rekrutacji do szkół ponadpodstawowych. Przewodnik, część treści na naszej stronie oraz część naszych filmików przetłumaczona jest na język ukraiński i rosyjski. Wszystkie linki znajdą się w opisie tego nagrania.
Opowiemy również o wydarzeniach edukacyjnych skierowanych do uczniów i uczennic starszych klas szkół podstawowych. Zachęcamy również do brania udziału w imprezach, które dostarczą Państwu niezbędnych informacji na temat oferty edukacyjnej.
Z naszym przewodnikiem przejdziecie Państwo wraz z dzieckiem przez 4 etapy. Znam siebie, znam zawody, znam szkoły i znam zasady rekrutacji. Zaczynając od pierwszego kroku, młody człowiek może określić swoje mocne i słabe strony, zainteresowania, pasje i umiejętności. Dzięki temu łatwiej mu będzie dopasować zawody lub środowisko zawodowe do siebie.
Aby tego dokonać, warto by w drugim kroku młody człowiek dowiedział się, jakie zawody występują na rynku pracy i czym się charakteryzują. Z taką wiedzą o sobie i zawodach będzie gotowy na trzeci etap, w którym dowie się, jaka szkoła ponadpodstawowa może przybliżyć go do zdobycia odpowiedniego wykształcenia. Ostatnim krokiem jest poznanie zasad rekrutacji.
Jeśli Państwa dziecko jest na początku drogi odkrywania siebie, określania wartości, temperamentu, mocnych stron, to polecamy Państwu serię wideo Jak poznać siebie, która znajduje się na naszym kanale na YouTube. Zapraszamy w niej młodzież do przyjrzenia się sobie, wykonania ćwiczeń oraz skorzystania z materiałów zamieszczonych w opisie.
W przewodniku oraz na naszej stronie internetowej pod adresem cdzdm.pl w zakładce o sobie znajdziecie Państwo linki do rozmaitych testów online, np. kwestionariusz zainteresowań zawodowych, listę pytań dotyczących zainteresowań czy ulubionych aktywności.
Teraz jest dobry moment, aby młody człowiek zebrał informacje o swoich zainteresowaniach, uzdolnieniach, cechach osobowości i wartościach w jednym miejscu, na przykład w folderze na pulpicie komputera lub w notatniku.
Dzięki wiedzy o wymaganiach i specyfice pracy w konkretnych zawodach oraz świadomości własnych zasobów, młodej osobie łatwiej będzie określić swoje szanse. Znajomość własnego stanu zdrowia jest istotna w szacowaniu ryzyka. Przy Państwa wsparciu dziecko będzie w stanie zobaczyć zagrożenia i realnie ocenić swoje możliwości.
Aby dobrze wybrać szkołę ponadpodstawową, należy też poznać świat zawodów. Korzystając z naszej strony, możecie zajrzeć do zakładki o zawodach, a w niej znajdziecie wyszukiwarkę z listą zawodów, w których kształcą się uczniowie i uczennice na terenie aglomeracji poznańskiej. Informacje na temat kwalifikacji oraz egzaminów zawodowych.
Bardzo pomocna jest strona Mapa Karier, która zawiera dane na temat zawodów z uwzględnieniem ścieżki edukacyjnej, informacje o zarobkach i zapotrzebowaniu na rynku pracy.
Polecamy również stronę Szacun dla zawodowców. Istotne informacje zamieszczone są w zakładkach dla rodzica, dla ucznia. Można tam znaleźć odpowiedzi na pytanie, jak połączyć zainteresowania z profilem w szkole, czy jak sprawdzić predyspozycje zawodowe.
Pamiętajcie Państwo, że uczeń wybierając klasę w technikum lub branżowej szkole Decyduje się na naukę konkretnego zawodu, natomiast w liceum wybiera profile klas. A jakich zawodów można się uczyć w poznańskich szkołach?
Tego dowiedzieć się można bezpośrednio, biorąc udział w arenie zawodów, podczas której przedstawiciele szkół prezentują konkretne branże, tworząc wyspy zawodów. Na to wydarzenie zapraszani są uczniowie wraz z doradcami i wychowawcami. Natomiast już teraz na naszym YouTube możecie Państwo obejrzeć wraz ze swoimi dziećmi krótkie relacje z ostatniej areny, wypowiedzi młodzieży zarejestrowane przez szkolną telewizję Zawodowcy TV. A co można z tą wiedzą o zawodach zrobić?
Jeśli uczeń zainteresował się już konkretnym zawodem lub kilkoma zawodami, warto by zebrał na ten temat szczegółowe informacje, jakie czynności się wykonuje, jak wygląda miejsce pracy, ile się zarabia i czy jest to dla niego atrakcyjne.
Nie zawsze na tym etapie młoda osoba jest zainteresowana rozmową o świecie zawodów, ale na pewno jest to moment, byście Państwo wraz z dzieckiem poszerzyli swoją wiedzę na temat typów szkół i ich oferty.
Skąd wiedzieć, jaka jest specyfika danego typu szkoły?
Oto kolejny temat do zgłębienia i kolejny krok według naszego przewodnika.
W czym przydatna okaże się wiedza o typach szkół?
By dokładnie wiedzieć, jakie szkoły są do wyboru, czym się różnią i w jakich sytuacjach dany typ szkoły będzie dla ucznia najlepszym wyborem. System szkolnictwa przez ostatnie lata się zmieniał, więc warto tę wiedzę aktualizować, żeby będąc z młodzieżą w procesie wyboru szkoły mieć aktualne informacje i też tylko takimi się z nimi dzielić.
Infografika zawarta w przewodniku opisuje w jasny sposób, jak wygląda system edukacji w Polsce, jakie typy szkół ponadpodstawowych są do wyboru i jaką ścieżkę edukacyjną można dalej wybrać.
Ciekawą propozycją jest seria wideo Jak wybrać szkołę po podstawówce, w której doradczynie bardzo szczegółowo charakteryzują wszystkie typy szkół ponadpodstawowych: liceum, technikum i branżową szkołę pierwszego stopnia.
Możecie Państwo skorzystać również z oferty szkół zamieszczonej na stronie nabór.pcss. Pamiętajcie, że jest to wykaz szkół i klas w Poznaniu i powiecie poznańskim, przygotowany w zeszłorocznej rekrutacji.
Tutaj znajduje się charakterystyka poszczególnych klas oraz informacje o dostępnych zawodach, przedmiotach rozszerzonych i punktowanych, a także o językach obcych nauczanych w danej klasie. Czasem mamy wiedzę ograniczoną tylko do profili takich jak na przykład matematyczno-fizyczny, biologiczno-chemiczny czy humanistyczny. A w rzeczywistości w liceach jest bardzo wiele profili łączących różne przedmioty, na przykład matematykę i chemię, czy fizykę i geografię.
Klasy mają również bardzo ciekawe nazwy, jak choćby Abacus czy Columbus lub Lex, architektura i design, psychologiczno-językowy, klasa przygotowania wojskowego czy też klasa sportowa.
Koniecznie należy zwrócić tu uwagę na przedmioty rozszerzone. Czasami będzie to matematyka i język obcy, a czasami historia sztuki.
A w szkołach technicznych oprócz informatyków i programistów uczą się również przyszli renowatorzy elementów architektury, awionicy, mechatronicy, styliści czy optycy. W poznańskich szkołach są też klasy dwujęzyczne, sportowe czy klasy przygotowania wojskowego.
Na naszej stronie internetowej zamieszczamy również informacje o terminach drzwi otwartych w poznańskich szkołach ponadpodstawowych. Wybranie się na drzwi otwarte to idealna okazja do bezpośredniego poznania szkół. Zawsze warto również zajrzeć na stronę internetową szkoły i dowiedzieć się czegoś więcej na temat działań i oferty zajęć pozalekcyjnych, praktyk czy też planu.
Mając już zebrane informacje o sobie, o zawodach i o szkołach, czas na rekrutację. Na naszym kanale na YouTube znajduje się zapis webinaru pod tytułem Jak stworzyć swój ranking szkół ponadpodstawowych, w którym wraz z doradczynią z naszego zespołu, Anną Sikorską, odpowiadamy na Państwa pytania. Na przykład takie, czym kierować się przy wyborze szkoły, jak obliczyć swoje szanse, jakie kryteria wziąć pod uwagę. Również te subiektywne, jak atmosfera czy otoczenie szkoły.
Co roku nasz zespół opracowuje zestawienia wyników rekrutacji do szkół ponadpodstawowych. To tabele zawierające punkty uzyskane przez młodzież biorącą udział w zeszłorocznej rekrutacji. Wraz z zasadami przeliczania punktów stanowią pomoc w szacowaniu szans na dostanie się do wybranej klasy i również szkoły. W przewodniku znajdziecie Państwo również link do strony z pomocnym narzędziem, kalkulatorem punktów.
Idealną okazją do wspólnego poszukiwania wymarzonej szkoły są targi edukacyjne. Wydarzenie, na którym można zapoznać się z ofertą placówek edukacyjnych oraz skorzystać ze szkoleń i warsztatów przeznaczonych dla nauczycieli, rodziców i uczniów.
W ciągu roku, raz w miesiącu, wieczorami, nasi eksperci prowadzą dla Państwa spotkania online, 3 kwadranse z doradcami, podczas których istnieje możliwość zadawania pytań. Gorąco polecamy.
Warto więc zasubskrybować nasz kanał, by być na bieżąco.
O wszystkich wydarzeniach organizowanych lub współorganizowanych przez Centrum Doradztwa Zawodowego dla Młodzieży informujemy na naszej stronie internetowej.
Zapraszamy także do polubienia naszego fanpage'u na Facebooku, gdzie zamieszczamy informacje o nowych publikacjach oraz wydarzeniach. Wszystkim Państwu życzymy sił i wytrwałości.
Powodzenia!